Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z G cztery Skinsa, gdzie patrzcie, co wleciało na stronę. Skrzyneczki prestiżowe, która najdroższa jest za cztery tysiące dwieście złotych. Mamy dzisiaj fundusze, oczywiście pewnie wszystkich nie otworzymy, zobaczymy w sumie, jak będą dawać, ale na pewno będą tutaj testowane, tą nawet byśmy tutaj przetestowali na jakiejś bitewce. I jakbyśmy bitwę wygrali tak na początku odcinka, to by było coś pięknego. Ale zanim to wszystko, będzie gruby na pewno odcinek. Macie w tym odcinku do zgarnięcia takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek. A jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie właśnie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie darmową skrzyneczkę na stronie oraz pięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Powiem wam, że ja zawsze się jaram nowymi skrzynkami i tak również jest właśnie w tym przypadku. I zobaczymy, czy jednak te jaranie będzie słuszne, czy będą tutaj skrzynki nam oddawać. To wyglądają one konkretnie, nie? Tu nie ma co mówić, są one naprawdę konkretnie. Zanim może bitwę tutaj zrobię, to byśmy sobie pojedynczo coś spróbowali pootwierać, żeby zobaczyć w ogóle, jak one będą tutaj sypać i co będą w ogóle sypać. Bo jak będą właśnie takie skiny za dziewięćdziesiąt złotych, to do bitwy, no nie wiem, czy będę chciał koniecznie tutaj tą skrzynkę użyć. No zobaczcie to, ja pierdolę, no co jest? Nie, no co ty gadasz, ty? Trzy skrzynki. Już mi się odechciało tą skrzynkę otwierać, nie? Naprawdę, tragedia, tragedia. Pierwsza skrzynka. Tragedia. Drop tragiczny. Czekajcie, tutaj lecimy. Za dziewięćset osiemdziesiąt teraz skrzynia. Dobra, spróbujmy trzy od buta otworzyć. trzy tysiące złotych jednym kliknięciem. Lecimy na grubo. I uwaga. Ja pierdzielę, co jest grane, ty? Minus totalny, minus totalny. Dobra, bitwa. Bitwa i ratujemy się na bitwie. Pojedynczo nic totalnie. Dobra, całe szczęście skrzynki są. Dobra, wkładam tą. Próbujmy, no. Procenty tam jakieś są na trafienie. Dobra, tak. No da, ach. siedem skrzyń. No niech będzie siedem, niech będzie siedem. Ostatnio nie wygrywałem tutaj, seria moich wygranych, zobaczmy, jak wygląda. No sami zobaczcie, trzy przegrane pod rząd, więc może uda nam się tą bitwę wygrać. No w szczególności mój cel jest taki, żeby jeszcze te droższe przetestować, więc jak mamy te droższe przetestować, no to taka bitwa wygrana tutaj, ogólnie bitwa, gdzie tyle już nam zabrało, sporo nas tu uratuje, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Arnold do nas dołączył, pojedynczo nie oddawało, więc może coś na bitwach nam tutaj lotnie. Lecimy, welcome to the jungle, pięknie, rękawiczki, początek. No i takie, na takie dropy tu liczę, na takie dropy tutaj liczymy.
Teraz on trafił droższego niestety. Już dużo się z tej przewagi nie nacieszyliśmy i teraz już w ogóle totalnie. Czyli tak zwany klasik się zaczyna odpierdzielać. Trafiliśmy jednego skina i on teraz będzie po kolei cały czas dostawał lepsze, nie? Dobra, trzy skrzynie. Może jeszcze coś się tutaj wydarzy. Skrzynek jest sporo. Dostała W P za sześćset. Ja pierdzielę. Jest kosa. Dobra, dobra. Dobra, jest! Wygrana! Wygrana, ile tu będzie? Jest, dobra, sześć tysięcy. O kurcze pieczone. Dobra, zweryfikuj mnie. Jeszcze się nie odświeżyło, dobra, jest. Ładnie, siadło, siadło, siadło fest. No i teraz, no i teraz przetestowaliśmy dwie skrzynie. Tamtą na razie nie będziemy wkładać. Czekajcie, gdzie one są? O tu. Tą nie będziemy wkładać do bitew. Ja bym chciał tu na pewno otworzyć... Co tutaj jest w tej najdroższej? O kurwic. O kurcze pieczone. Mocne procenty, mocne procenty. Pierwsza na testa. Chcę zobaczyć, co tutaj leci i z jaką częstotliwością leci. I karuski. Kurde, najgorsze są te skiny za siedemset złotych. I widzę, że o matko bosko. Kurcze pieczone, ciężar. Pandora! Dobra, na razie odpuśćmy. Na razie odpuśćmy może. Polećmy do tej tańszej. tysiąc pięćset. Tutaj procenty też ła-, ej, też ładnie wyglądają te procenty. Dwa. No, daj, spróbujmy. Dwa takie otworzymy. Testowe jeszcze, na zobaczenie. Raz. Dwa. I teraz my. I teraz my. Trzy. O. O Boże. Tragedia. Tragedia. Jeszcze raz tragedia. Dobra, dobra. Ile to będzie warte? Tu już wygląda to dobrze. Pięknie, pięknie, pięknie. Jest profit. Jest profit, ale pięć tysięcy, no cały czas jesteśmy na minusie. Dobra, kolejna skrzynka, no można powiedzieć w miarę. W miarę przetestowana. No dzisiaj nie mamy funduszy, żeby tutaj testować aż tak te prestiżowe skrzynki. Sami widzicie, to tu z dwadzieścia trzydzieści tysięcy naprawdę, żeby zrobić konkretny test, byśmy potrzebowali. Meduska. Dobra, weźmy, sp-, zaryzykujmy jeszcze raz bitwę. Zaryzykujmy jeszcze raz bitwę. Jak chcemy naprawdę przetestować tamte droższe, no to musimy, przydałoby się wygrać jeszcze jedną bitwę z tą skrzynią, nie? Dwie pod rząd, proszę.
Ryzykujemy, ryzykujemy to, widzowie. Chcę dla was tutaj spróbować przetestować i mam nadzieję, że nam się to uda. Jeszcze jedna bitwa. Let's go. osiem skrzyń. Kurczę, dawaj, dawaj. Jeszcze jakbyśmy tą wygrali, to może byśmy nawet tą najdroższą dzisiaj otworzyli. W zależności jakie tu będą oczywiście skinki lecieć. Bo jeszcze z tej skrzynki aż takie mocne skiny nam nie wypadły. No najdroższy tysiąc pięćset złotych. O Boże. No to mamy początek. Ja pierdzielę. No nie, no nie, no i jeszcze kolejny. No i koniec. Po bitwie raczej. Raczej już po bitwie. Tutaj by mam musiały takie dropiki wylecieć. O, bo, no nie, no co tu się... <laughs> No to mamy piękną bitwę. Taka, taka właśnie mi się bitwa marzyła, nie? Taka właśnie mi się bitwa marzyła, tylko marzyła mi się też, żeby mi takie dropy poleciały, nie mojemu oponentowi. I wtedy na pewno byśmy mieli na przetestowanie tamtych skrzynek. No nic, do tamtych skrzynek to mówię, tak przydałoby się dwadzieścia trzydzieści tysięcy, żeby w ogóle je przetestować. No niestety dzisiaj nam to nie będzie dane, chociaż przetestowaliśmy większość tych skrzyneczek. No i tu dwadzieścia trzy kafle z tej bitwy. Ja pierdzielę. No niestety, widzowie. Na, na kolejny odcinek myślę, żeby się przygotować grubiej i polecimy też na pewno grubiej, a w tym niestety muszę się z wami pożegnać. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście. No skrzynki konkretne, skrzynki naprawdę konkretne. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara.